Mam chyba obsrane spodnie.
Ona mówi, że śmierdzę, chociaż myłem się wczoraj. Mam chyba obsrane spodnie.
Chciałem tylko powiedzieć, że
Ona mówi, że śmierdzę, chociaż myłem się wczoraj. Mam chyba obsrane spodnie.
Spodnie, spodnie.
Podobno gówno czułaś, a myłem dzisiaj spodnie. Chyba się obsrałem. Nienawidzę, kiedy nie ma papieru w kiblu. Drugiego dnia nasrałem do jeziora. Gówniana strzała miłości wystrzelona w twoje serce. Kiedyś miałem zdrowy kał, a teraz... A teraz mam marzenia. Sram na różne kolory. Nie podcieram się ręką.
Nie jestem Arabem, tylko z brodą na dupie.
Mam jebaną alergię na gluten.
Zamykam odbyt.
Serce!
Halo, zesrałem się. Wyciek gazu w moim domu. Ukryłem moje uczucia, jak gówno w mojej dupie. Nasrałem jej na mordę, chociaż to prawnie niezgodne.
Chociaż to prawda.
Mam chyba obsrane spodnie. Nasrałem jej na mordę, chociaż to prawnie niezgodne.
Chociaż to prawda.
Mam chyba obsrane spodnie.
Mam chyba obsrane spodnie.
Nie widziała mnie pół roku, nie wie, że ja ją tak.
Nie rozpoznaję smrodu.
Takie trochę sas, trochę sexy, chyba wiem, gdzie mieszka.
To chyba to, że się podcieram i mam ten rumiankowy papier. Poturbowane pośladki, ale delikatnie. Bo pomylili mnie z kobietą. To chyba nienormalne. Mam to w dupie. Halo.
Nie jestem pijany, ale dobra.
Nie umiem się wypróżniać.
Moja dupa zaczyna mówić, moje serce zimne jak głaz. Nasrałem jej na mordę, chociaż to moralnie niedobre. Już nawet nie wiem, gdzie są spodnie. Nasrałem jej na mordę, chociaż to moralnie niedobre. Już nie obchodzą mnie spodnie.
Nie wiem, dlaczego wszystko śmierdzi. Może ktoś zesrał się za mną?